Witajcie, widzowie, na kanale Somsiad&Somsiad News. Tak jak co tydzień opowiem ostatnie wydarzenie na giełdzie oraz co czeka nas w następnym tygodniu. Zaczynając tutaj od US 500, no jak widzicie, utrzymało się na tym poziomie powyżej 6000, no praktycznie jest na poziomie 6300. Tutaj były aż wejścia na 6300, prawie 6300 były takie walki. Pamiętajcie, że tutaj ta grupa zależy od wyników wielu firm, tylko i wyłącznie amerykańskich, dlatego jeśli coś się dzieje w Ameryce, to praktycznie wszystkie firmy tracą, dlatego możemy zobaczyć takie większe spadki albo większe wzrosty. Aczkolwiek sytuacja, ja bym powiedział, że jest w miarę stabilna. Tutaj zobaczymy, co czeka właśnie nas w najbliższym tygodniu, ze względu na to, że Unia Europejska tutaj w końcu zaakceptuje te cła nałożone przez Stany Zjednoczone. Zobaczymy, jak to się potoczy z innymi krajami. No póki co sytuacja wygląda właśnie tak na tyle stabilnie, że to wciąż będzie w miarę rosło. Nie spodziewam się jakiegoś większego spadku, no chyba że naprawdę wydarzy się coś dziwnego, na przykład Trump wprowadzi jakąś nową szaloną politykę albo jakieś wydarzenie na świecie, ale no na to to trzeba uważać i śledzić wiadomości na bieżąco. Przechodząc do naszego pierwszego surowca, jakim jest ropa, no tutaj w sesji w piątek właśnie w tej końcówce widzieliśmy bardzo duży wzrost do poziomu 68,64, aczkolwiek tutaj należy pamiętać, że taka podstawowa rzecz, w nocy z poniedziałek na wtorek będą wprowadzane nowe kontrakty na ropę po zupełnie nowej cenie, dlatego zobaczymy, na jakim poziomie się to otworzy, ponieważ może się otworzyć wyżej albo niżej, raczej otworzy się niżej, ze względu na to, że OPEC zwiększa wydobycie ropy naftowej. No póki co właśnie te zapasy ropy w Stanach Zjednoczonych, one tak na zmianę rosną, spadają, rosną, spadają. Mimo to utrzymują się ogólnie na dość niskim poziomie, stąd też wynika właśnie ta cena 68,64. Do tego ta polityka celna, w której Trump dogaduje się z coraz większą ilością państw, sprawia, że te firmy, które właśnie handlowały z tymi państwami, mają te swoje zamówienia, wciąż one się zwiększają, to zwiększa popyt właśnie na ropę ze względu na sam transport oraz właśnie samą energię elektryczną, która jest potrzebna do produkcji. Ze względu na to, że Stany Zjednoczone mają dość sporo elektrowni, które właśnie są napędzane na właśnie takie surowce, między innymi właśnie ropę, gaz. Oczywiście też mają energię atomową, ale no nie aż na taką skalę, żeby nagle zasiliła całe państwo, tak? Dlatego w najbliższym tygodniu, poniedziałek, myślę, że będzie jednak mały retest tego wzrostu. Myślę do poziomu może nawet 67,50, a co będzie z poniedziałku na wtorek, no to już sami musicie się przekonać. Przechodząc do naszego drugiego surowca, jakim jest natgaz. Tak jak wam już mówię od wielu, wielu tygodni, no w końcu czekał nas ten spadek tutaj. Było już tutaj 350 powiedzmy. Tutaj co prawda właśnie głównie przez to, że pogoda ma być w Stanach nieco cieplejsza, co zwiększy właśnie zużycie energii elektrycznej, co za tym idzie, więcej nadgazu zostanie zużyte w elektrowniach. Powodowało ten nagły wzrost tutaj, odbicie tej ceny z 350 nawet tutaj do 3400, aczkolwiek mogliśmy tu już zobaczyć ten mały spadek w piątek pod koniec i wzrost. Natgaz, z tego co tutaj można zauważyć, on zazwyczaj w poniedziałki, zazwyczaj to się nie zawsze sprawdza, zazwyczaj w poniedziałki, nieraz we wtorki też spada, dlatego tutaj na tym bym się skupił, zobaczył, jak to będzie wyglądać. Spójrzmy sobie, jak tutaj to wygląda na mapie H4. No jak widzicie, tutaj Jest niby ta tendencja wzrostowa, ale mimo to jest tutaj dość duża taka przerwa według wykresu kanałowego właśnie do tych poziomów na poziomie 350. Raczej bym się nie spodziewał jakichś gwałtowniejszych wzrostów do poziomu 3,5, aczkolwiek to jest giełda i wszystko może się wydarzyć, pamiętajcie o tym. Póki co skupiłbym się na tym, co widzimy, co wiemy, co widzimy, co wiemy, to to, że było odbicie od tego poziomu 3400, tutaj jest pod koniec ten wzrost. Zobaczymy tak naprawdę, gdzie natgaz się otworzy. Jeśli otworzy się na poziomie tutaj 3400, powyżej 3400, duża szansa, że zobaczymy retest w nocy poniżej tego, a potem co będzie się działo, no to już trzeba na bieżąco weryfikować informacje tak naprawdę, ponieważ to jest takie właśnie miejsce niepewne. Z jednej strony to zużycie natgazu wzrośnie, z drugiej strony no prognozy pogody jak prognozy pogody, no nie zawsze się sprawdzają, do tego trzeba je sobie też sprawdzać na bieżąco. Naszym następnym surowcem jest kakao. No, jak tu bardzo dobrze widać, ono cały czas walczy, cały czas walczy i to walczy, żeby zejść poniżej tego progu 8000. Prognozy w ogólnie na nadchodzące parę tygodni jest to, że ono rzeczywiście spadnie poniżej tych 8000, aczkolwiek tego wciąż nie widać. Były tu próby odbicia na 8,5, były tutaj raz, dwa, no nieudane, co prawda. Aczkolwiek nie możemy wykluczyć tego, że w poniedziałek, wtorek będzie kolejna próba wejścia w górę i jeśli zostanie przebity ten punkt oporu 8,5, który mniej więcej jest w tym rejonie, będzie możliwy wzrost, ponieważ zauważcie, że wciąż nie utrzymaliśmy takiego większego retestu tego spadku, co się znajduje tutaj. A co to jest mianowicie ten retest? Retest to, że właśnie wszyscy, co jakby wzięli tutaj pozycję sell, tak naprawdę nie widać tutaj takiego większego jakby spieniężenia ich zysków. Takie coś możecie powiedzieć, że to było to. Może częściowo, aczkolwiek w mojej opinii raczej to będzie tutaj walka 8,5 przebicie możliwe, aczkolwiek bardziej bym nastawiał się na dalsze spadki, dlatego osoby, które dały tutaj sell albo tutaj, nawet tutaj, wciąż myślę, że trzymają te swoje pozycje na sell i w momencie, kiedy oni zaczną je zamykać, no to zobaczymy, co tutaj się stanie. Najprawdopodobniej zaczną je zamykać, jak spadnie znowu poniżej 8000. Naszym następnym surowcem jest złoto. No złoto odbija znowu. Wy znacie bardzo dobrze moją opinię o złocie. To jest napompowany strasznie surowiec. Tutaj nawet ostatnio czytałem raport JP Morgan, że oni tak naprawdę oceniają, że no oni właśnie, czyli właśnie no, analitycy to wszystko z no, jednego z takich bardziej znanych banków na świecie, że złoto do końca roku może zarówno wynieść 2800, jak 3600 bodajże. Więc jak sami widzicie, oni sami nawet pokazują bardzo duży przestrzał, bo to właśnie też pokazuje, w jakich czasach my żyjemy, takich, nazwijmy to, niespokojnych, a złoto zawsze było dobrym surowcem na odkładanie na ciężkie czasy. Dlatego pamiętajcie, im sytuacja się bardziej uspokaja, tym złoto bardziej spada. Obecnie tutaj mogliśmy zauważyć ten wzrost ze względu na to, że no jednak te rozmowy na Bliskim Wschodzie, no tak coś nie do końca tam idzie, zwłaszcza tutaj w strefie Gazy jakieś nowe bojówki powstają, więc to takie zwiększa trochę niepokoje. Rosja, Ukraina, no dalej nie widać żadnych postępów i jak dobrze widzicie, to ma swój wpływ na to, że złoto odbija w górę. Nie wróżyłbym tutaj, że przebije ten taki próg 3400, ze względu na to, że widzieliśmy tutaj dość silne odbicie od tych progów zawsze, jak tutaj Widzieliście na przestrzeni ostatnich paru miesięcy. Tutaj raz udało się dojść do 3450, zobaczcie, że potem był ogromny spadek w dół. Myślę, że maksymalnie tutaj istnieje możliwość, że wejście na 3400, po czym będzie kolejny retest w dół, odbicie do 3350, jeśli nawet już nie w poniedziałek zaczną się kolejne spadki. No i przechodząc do naszego ostatniego surowca, jakim jest cukier, jeden z moich ulubionych, na który można sobie zarobić. No tak jak mówiłem, no cukier jest taki dość leniwy, on utrzymuje swój poziom, powiedzmy, wiecie, rośnie, spada, rośnie, spada. Nieraz tak jak tutaj dzieje się coś większego, że był duży spadek, ale potem był duży wzrost. Tutaj jest to spowodowane tym, że cena cukru, to też w niektórych sklepach już możecie nawet zobaczyć, osiągnęła taki poziom, że tak naprawdę nie opłaca się go produkować. Uznajcie sobie, że taki poziom 16, no 15, 50, 16, ten przedział to jest granica opłacalności produkcji cukru. Wiecie, jeśli widzicie cukier w sklepie po złoty 52 zł, jak już teraz nieraz można widzieć jakieś promocje czy coś, jest to ze względu na to, że jest za dużo cukru na rynku. A jak jest za dużo cukru na rynku, to właśnie ta cena leci w dół, tak jak tutaj, ale firmy na to odpowiadają tym, że zmniejszają swoją produkcję albo po prostu magazynują zamiast sprzedawać, powoduje odbicie tej ceny. Dla nich ten przedział tutaj jest bardzo niebezpieczny ze względu na to, że oni są tutaj no, praktycznie powiedzmy na zero albo są stratni. Tutaj zależy też od miejsca, gdzie jest to produkowane. Dlatego no nie wróżyłbym jakiegoś większego spadku poniżej tego poziomu. Pamiętajcie, że tutaj na ceny na giełdzie też wpływa inflacja, jaka jest obecnie na świecie. Że jeśli ktoś mi powie, no tak, ale cukier kiedyś kosztował 10, tak, ale to było parę lat temu, a inflacja od pewnego momentu spowodowała, że teraz to jest taka nowa, bardziej normalna cena cukru. Dlatego na nadchodzący tydzień, no myślę raczej, że cukier utrzyma się w tych przedziałach, które są obecnie. Może z jakąś próbą na wejście na 17, aczkolwiek wątpię, bo tutaj było dość silne takie odbicie od ostatniego razu. Jak możecie zauważyć, no nie za często się to zdarzało. Też pamiętajcie, że tutaj trzeba patrzeć, gdzie są plantacje cukru, jakie są prognozy pogody, ponieważ to też ma duży wpływ, ale aczkolwiek w tym momencie no, cukru jest za dużo na rynku, więc myślę, że raczej utrzyma się na tym poziomie. Jak już, to może też, no myślę, że ten przedział 16-17 będzie w następnym tygodniu. Dziękuję Wam, widzowie, za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dziś był z Wami Sąsiad, żegnajcie.